Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Darek, a wy oglądacie kanał Gruba Łuska. Dziś kanał z kładeczkami, który już znacie z filmów i zabrałem ze sobą ten sam zestaw co na ostatnim filmie, czyli babka, Dragon Tytana, multiplikator Szwanzonkera. Ale nie tylko zabrałem to, bo zabrałem ze sobą jeszcze to. Podbierak. Wiele osób mówiło mi, żebym brał ze sobą podbierak, a ja nie miałem takiego typowo szczupakowego podbieraka. Miałem albo karpiowy, albo tak zwany leszczowy. I ten karpiowy to po prostu trochę mały przypał, a ten leszczowy, jak złapie się jakaś większa ryba, to i tak niczym mi nie pomoże, więc mam. Proszę, tada! <laughs> Ale to nie znaczy, że będę go zabierał wszędzie i zawsze, bo jak będę chodził na małe kanałki, gdzie wiem, że są małe szczupaczki, no to nie oszukujmy się, jest trochę za duży. Nie przedłużam, kamera na klatę i lecimy. No i na starcik wybrałem sobie kładkę numer 43. Zobaczymy, czy coś tutaj piszczy najpierw pod brzegiem, pod trawką, pod trzcinką. Może piszczy, może nie piszczy. Dociążyłem ją troszkę bardziej. Dzisiaj mam tu chyba 12 gram, ale jeżeli będzie mi to za ciężko, będę chciał trochę wolniej poprowadzić przynętę, to po prostu se zmienię albo na siódemkę, albo na czwórkę, tak jak ostatnio. Więc tym dociążeniem tutaj, tą oliwką możemy się bawić w zależności od potrzeb. Ale z tą oliwką ładnie daleko lata. <laughs> Podoba mi się to. <laughs> No, dalekie rzuty to dobre rzuty, no. Więcej wody wtedy obławiamy. No, jakby nie patrzeć, czym więcej wody obłowimy, tym mamy większą szansę złapać jakiegoś zębacza. Jest dużo drobnicy przy brzegu, powiem wam, widzę. Naprawdę sporo, ale to jest jeszcze ta taka sieczka, no już troszkę podrośnięta, ale to jest jeszcze sieczka. O, nawet widać spławy na powierzchni. To dobrze, dobrze. Jeżeli jest drobnica, to najprawdopodobniej będą szczupaki tutaj gdzieś stały i próbowały jeść. Albo będą jadły po prostu, no. Właśnie jeżeli drobnica jest przy powierzchni, ale nie widać, żeby coś za nią poszło. Więc nie wiem, jak prowadzić tą przynętę. Zastanawiam się, raz będę prowadził tak, raz tak. No, trzeba kombinować. Kto kombinuje, będzie bogaty. <laughs> Bogaty w szczupaki. I myślałem w ogóle, że jestem sam, ale już przyjechało dwóch spinningistów i za mną są i spinningują. I próbują chyba za sandaczem. Tak przynajmniej to wygląda, ale nie jestem pewien. Rzucę teraz w tamtą stronę. A co mi tam?
Dosyć szybkie teraz prowadzenie, no bo jestem na jakieś 2 do 3 metra na tej górce, na tym spadzie i nie chcę o kamienie zahaczyć, stracić tej przynęty. O, właśnie, nie wiem, czy to nie było branie. Nie, zahaczyłem właśnie o te kamienie. W ten sposób można stracić swoją przynętę. Teraz troszkę bliższy rzut. Zobaczymy totalnie, co się dzieje przy samych trzcinkach, przy samej trawce. Czy tam jakiś się nie chowa mały szkrabiszon. No i rzut dalej. O jakiś metr w prawo. Wędka do góry przy takim mocnym obciążeniu, ale prowadzę w ten sposób szybko przynętę. Nie wiem, czy to jest dobre, czy może lepiej trochę wolniej tą przynętę poprowadzić. Bo szczupaki powinny być aktywne, no. Pogoda jest piękna. Co prawda nie wieje, ale nie jest jakoś słonecznie. Woda jest lekko trącona po tych deszczach wszystkich, co były ostatnio. Więc może jakaś mamucha się przytuli dzisiaj. Kto wie. Aj, powiem wam jeszcze, 3 dni przede mną i urlop. 3 dni pracy i urlop. W drugim tygodniu urlopu jadę na 6, może nawet i 7-dniową zasiadkę. A raczej 6, no bo w poniedziałek powiedzmy wyjadę wieczorem z domu, a w niedzielę sobie po południu wrócę. Zobaczymy, czy uda nam się złapać jakiegoś karpia. No i będą niespodzianki, bo będziemy... Ale niespodzianki to nie będziemy zdradzać wam teraz, co to za niespodzianki będą, ale będą. <laughs> Ale bym się wygadał. Nieładnie, Darek, nieładnie. Lecimy tam. Powiem wam, że została mi godzina rzucania, godzina. Jeszcze 15 minut poświęcę temu miejscu i uciekam w dalszą część kanału. Trochę po prostu odejdę od tych miejsc, które cały czas sprawdzam, na których cały czas łowię. Bo trzeba dać innym miejscom szansę, no.
I zmiana miejsca, kładeczka 94. Oczywiście przynęta i zestaw zostaje ten sam. Ale zmieniłem miejsce, totalnie nic się nie dzieje, a jeszcze tam dwóch spinningistów było i rzucali, i rzucali i też nic nie widziałem, żeby złapali, więc na tą ostatnią godzinkę przeniosłem się kawałek dalej, no. Zobaczymy, czy to coś poskutkuje jakimś szczupakiem, czy też nie. Uwierzycie w to, że na około 40, może nie, przesadziłem, ale na około 30-35 wypadów tutaj na ryby, tylko raz w jednym dniu widziałem, jak coś pogoniło drobnicę po powierzchni. Tak nigdy nie widziałem. Zawsze jest spokojna woda i tak dalej. No gdzieś tam ta drobna rybka się pokazuje, albo leszcze, czy to szklenie jakieś zbierają pożywienie z powierzchni, ale tylko raz widziałem, jak gonił ten szczupak, czy tam, no nie szczupak, ale drapieżnik za drobną rybą. I 101, jak Dalmatyjczyków. Albo rozmiar, który każdy by chciał złapać. A pierwszy rzut sobie teraz zrobię do przodu. Hu, hu, ale mi się broda zrobiła. Ale już, już, już jest po brodzie. Ale jest ładnie, nie? Uwielbiam, jak te chmurki są oświecone, wszystko pięknie, fantastycznie. Jeszcze tylko rybka i bym był szczęśliwy, no. Tak jestem, ale <laughs> ale ryba jeszcze by mi się przydała do tego szczęścia. No czemu by nie? Jak miałem branie, miałem branie, miałem branie, miałem branie. To było branie. O, branie miałem. Branie. Ale delikatnie uderzył, tak skubnął tylko. Ale było branko. Spróbujemy tutaj bliżej. Może powtórzy, może powtórzy, ale by było, jakby powtórzył. O, dawać go. Takie szybciutkie podsumowanie. Jedno malutkie branko, takie bardzo delikatne, uszczypliwe. Jeden szczupaczek wyszedł mi pod nogi. Niestety nie zobaczycie go, no nie widać tego po prostu na pewno na kamerze. Ja już wiem, że tego nie widać, bo to było przed chwileczką, a jest ciemno i tak dalej. Ciemno, szaro, <laughs> nie ciemno, ale taki odcinek informacyjny, że mam podbierak i mogę te ryby podbierać podbierakiem, <laughs> a nie rękoma. Już raczej nie powinienem sobie wbić kotwicy jak 2 tygodnie temu.
Done.
Yes? Awesome.
Fishing guy.
Thank you so much.
Dr. Karim from Morocco.
<laughs> Jej. Tak to się robi.
Trochę swędziało, ale było śmiesznie. <laughs> Dajcie znać w komentarzach koniecznie, czy podobają wam się takie odcinki, albo czy byście chcieli takie króciutkie, 3-4 minutowe odcinki, jak na przykład coś kupiłem, albo jakieś informacyjne lub z wypadów, których po prostu nie ma ryb. Wtedy tych odcinków mogłoby się pojawiać troszkę więcej na tym kanale. Oczywiście nie bardzo dużo, ale tam myślę, że jeden jakiś dodatkowo od czasu do czasu albo dwa mogłyby wpaść. To by było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!